Kultury. I może taka mała dygresja. Proszę Państwa, tutaj macie przedstawione Państwu pewne dane, od których nie uciekniemy, które są danymi, które wywołują pewne skutki, przed którymi stoimy. I są to pierwsze dane takie demograficzne. Tutaj widzicie Państwo ilość uczniów w szkołach na przestrzeni lat 2003-2011. W poszczególnych, we wszystkich placówkach, bo zostały one podzielone indywidualnie. I proszę zobaczyć, że we wszystkich tych placówkach widać bardzo wyraźny regres. Największy ten regres jest w szkole podstawowej numer 3, gdzie z 900 uczniów w 2003 roku, zaraz dojdziemy, że te dane są bardziej takie, bym powiedział, uszczegółowione. I to jest właśnie ten już taki wykaz liczbowy. Proszę bardzo, w 2003 roku mieliśmy 887 uczniów. Dzisiaj ta szkoła dysponuje 589 dzieci. Natomiast we wszystkich